Dzień dobry Państwu, Krzysztof Piotrowski, radca prawny, doradca restrukturyzacyjny. Witam w kolejnym odcinku programu, gdzie mówimy o restrukturyzacji, a tak naprawdę mówimy o tym, jak jest naprawdę. Dzisiaj w dzisiejszym dniu moimi gośćmi są
Dzień dobry, Paweł Wróblewski, rolnik z województwa lubelskiego.
Dzień dobry, Wróblewska Edyta, żona Pawła.
Państwo są praktykami. W praktyce dotknęli problemu, zmierzyli się z problemem, przechodzili problem i pozbyli się problemu. Udało się?
Pozbyliśmy się, udało się, udało się.
Mam takie pytanie, jakby Państwo nam mogli powiedzieć, jak to się zaczęło? Skąd się wziął problem finansowy? Skąd w gospodarstwie rolnym te nerwy?
Proszę Państwa, problem finansowy zrobił się w czasie, kiedy mleko zaczęło nam ogromnie tanieć. I pojawiły się problemy finansowe, gdzie już było krótko, a mleko staniało i zaczęło nam się to wszystko rwać. Wtedy złożyliśmy wypowiedzenie do mleczarni, tam gdzie oddawaliśmy mleko. Były też problemy z jakością mleka, wynikające według mnie, mojego rozeznania, ze złych badań, gdzie przeprowadzała mleczarnia. Troszeczkę może fałszowali, może nie fałszowali te badania. I wstrzymane została nam produkcja mleka przez powiatowego lekarza weterynarii w Parczewie. Próby były pobierane przez lekarza weterynarii w Parczewie, próby wychodziły złe. Ja woziłem swoje próby do Lublina na ulicę Probostwo. Moje próby wychodziły dobrze, lekarza powiatowego wychodziły źle, gdzie woził do Siedlec, do laboratorium. No i w pewnym momencie przychylili się nam, że zrobią próby, wezmą pod uwagę moje próby, tak? No i odblokowali nam mleko. W chwili odblokowania mleka przeszliśmy do innej mleczarni, do Piask, gdzie było już dużo, dużo więcej za to mleko. Jak przeszliśmy do mleczarni do Piask, dowiedział się wcześniejsza mleczarnia, nie wypłacili nam za mleko, wstrzymali nam wypłatę udziałów i zrobiło się krótko.
A czy ten, kto nie wypłacił wam pieniędzy, kto wstrzymał wypłatę, rozmawiał z wami wcześniej, zastanowił się, co będzie, albo zapytał was się, czy poradzicie sobie, jak nie zapłaci wam pieniędzy i czym wy zapłacicie dalej?
Nigdy nie było żadnych rozmów przeprowadzanych, nikt do nas nie przyjechał, nawet w chwili złożenia, wypowiedzenia umowy, gdzie miało być złożone, gdzie było złożone w mleczarni na miejscu, te wypowiedzenie w końcu zginęło.
Czyli co, po prostu potraktowano was jako Takich, nie wiem, tam słabszych, nie partnerów do rozmowy i naprawdę nic się nie działo, nie było konsultacji, no bo wydaje mi się, że wy macie swoje wydatki, prawda?
Oni wtedy...
Musicie zapłacić, krowy wasze jedzą, tak?
Oczywiście, że tak.
Nie żyją powietrzem, więc no, musicie płacić.
Oczywiście, że tak.
I tutaj, co spoczęło wszystko, rozumiem, na państwa barkach finalnie, tak?
To wszystko spadło na nas, prawda? A
I jak były problemy finansowe, widzę, pan podjął walkę, pani zapewne się denerwowała za siebie i za męża.
Tak, zgadza się.
żona to wszystko prowadziła, wszystkie załatwianie, papiery, wszystko było prowadzone przez moją żonę, bo ja do tego się nie nadaję, jestem za nerwowy, nie umiem tego załatwiać.
Zawsze mnie wysyłał do wszystkiego.
Wszystko prowadziła żona i wielkie dziękuję jej za to.
No dobrze, no to mieliśmy taką sytuację. Wstrzymują wam wypłaty, tak naprawdę bez słowa uprzedzenia, bez negocjacji, bez rozmów, bez zastanowienia się nad tym, jak wy zapłacicie, jak wy wywiążecie się ze zobowiązań. No i jaki pomysł wtedy mieliście? Skąd się wziął pomysł na restrukturyzację? Jak to się stało, że sięgnęliście po to narzędzie, skoro nie było innych możliwości?
Po to narzędzie sięgnęliśmy dopiero po 5 latach, bo to było, no nie po 5, bo to było w 18 lub w 17 roku, a restrukturyzacja długo, długo później.
Już nie pamiętam, kto.
Myśmy walczyli z tym wszystkim i jeszcze te krowy żeśmy trzymali, walczyliśmy, ciągnęliśmy to, ale w końcu się nie dało, tak? Pojawił się wniosek od strony państwa w agencji, że oddłużanie rolników.
No właśnie, bo była agencja jeszcze po drodze, wiem.
Była agencja, była po drodze, tak, oczywiście.
I co się wydarzyło w agencji?
Proszę restrukturyzacji, modernizacji rolnictwa, oczywiście, że tak.
Rozumiem, że mówimy o agencji. Tak jest.
Pojawił się wniosek o oddłużanie rolników.
Wielka szansa.
Oczywiście wielka szansa dla nas okazała się wielką klapą przede wszystkim. Wsadziliśmy pieniądze we wnioski, czas.
Pani się uśmiecha, bo pani pewnie wypełniała ten wniosek.
Ona to wszystko prowadziła.
<laughs> Właśnie.
Ona to wszystko prowadziła.
Może pani źle wypełniła ten wniosek.
No nie wydaje mi się.
No,
No to dlaczego z tej
<laughs> Nie.
pańska kancelaria, jak przeszliśmy do pana kancelarii już o wniosek restrukturyzacyjny, to pracownicy powiedzieli, że tak dobrego wniosku jeszcze nie widziały.
agencji pomoc nie przyszła? To brawo dla pani, a pytanie do państwa, co się stało w takim razie, że agencja nie rozwiązała waszego problemu?
17 grudnia złożyliśmy wniosek o dofinansowanie właśnie z agencji, o ten kredyt przez agencję, o oddłużenie. Pracownik nie chciał nawet go przyjąć, tego wniosku. Stwierdził, że on tego nie zrobi, to się nie da wykonać, to nie da się tego zrobić. Potem po krótkich jakichś tam negocjacjach jednak wniosek zaczął przeglądać. Jak zaczął wniosek przeglądać, zaczął szukać, co tu jeszcze trzeba dołożyć.
I wyciągał, i wyciągał, i wyciągał, i to, i to, i to jeszcze, i to jeszcze. W pewnym momencie ja mówię, wie pan co? Robimy to drogą ustawową. Proszę mi wszystko na piśmie przesyłać. Ja będę zgodnie z moim prawem, tak, uzupełniał braki we wniosku.
Przyznam się, że nie brzmi to zachęcająco, bo wygląda to tak, jakby pan poszedł tam, gdzie oferuje się panu dobre rozwiązania, ale musiał walczyć o to, aby ktokolwiek się zajął pana sprawą. No, ja tak to wynika z tego, co państwo...
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. I powiem więcej. Był wielce oburzony, że musi to robić i że jeszcze ja chcę wszystko oficjalnie, czyli na piśmie.
Że musi.
Przysyłają do mnie, ja dopiero poprawię.
Czyli ja już pogubiłem się. Pan zamiast, że tak powiem, pracować w gospodarstwie,
Lataliśmy przez prawie rok po urzędach.
a gospodarstwo?
No, nie zostało samo sobie, no bo robiliśmy, bo mamy gospodarstwo, trwamy, że tak powiem, rozwijamy się nadal, tak? Nie jesteśmy...
No dobra, no to tak. Był problem, spotkaliście się państwo w agencji, tam nie udało się, rozumiem, uzyskać takiej pomocy, jakiej oczekiwaliście, czy żadnej pomocy. Co się tam finalnie, że tak powiem, w agencji zadarzyło?
Finalnie się zadarzyło tak, że dostaliśmy odmowę. Wniosek pozostał bez rozpatrzenia. Takie dostaliśmy pismo z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Ale pan się nie poddał.
Myśmy się nie poddali, poszliśmy dalej. Poszliśmy dalej. Moim następnym krokiem było skontaktowanie się z panem Sławomirem Izdebskim z OPZZ-u, który pokierował nas do pana, do pańskiej kancelarii.
No i państwo się zdecydowaliście na restrukturyzację, tak?
I zdecydowaliśmy się na restrukturyzację.
Jak się decydowaliście na restrukturyzację, to wasza wiedza na temat restrukturyzacji była, że tak powiem, taka bogata i wiedzieliście, jakie kroki po kolei wykonacie. Tu pewnie bardziej pytanie do pani, tak? Czy pani wiedziała, co formalnie pani czeka, czy też chwytała się pani jakiejś tam deski ratunku i co się okazało?
Mówiąc to po prostu...
My tutaj zawsze szczerze mówimy.
<laughs> Szczerze mówiąc, to tak na początku tak nie wierzyłam.
Nic żeśmy nie wiedzieli na ten temat.
Nic nie wiedzieliśmy oczywiście, to tylko co po prostu dostałam informację, jaka lista, co trzeba i tylko
Nic.
Czyli lista dokumentów, tak, informacji.
tyle. Dokumentów.
Pamięta pani, co to było?
I teraz już chyba wiem, że wtedy co do agencji nieśliśmy.
Tak, te same dokumenty co do agencji.
Tak.
Nic innego.
Czyli miała już pani przygotowane w dużej mierze.
Wszystko było w 99% te same dokumenty co do agencji.
Tak, tak, wszystko mieliśmy.
Te same dokumenty.
Czyli rozpoczęliście państwo proces restrukturyzacji.
Nie wiedząc nic na ten temat.
A jak on przebiegał? Bo może startowaliście Że tak powiem, wiedząc, że musicie walczyć i się nie poddawać, natomiast coś tam się działo po drodze.
Jak przebiegał? Co się działo po drodze? Praktycznie nic się nie działo po drodze. Dziewczyny z biura miały problem z nami, bo myśmy dzwonili i tylko pytaliśmy się, no, co się w tej kwestii dzieje, tak? A wszystkie dokumenty mieliśmy, bo te, co były z agencji. Problemów żadnych.
Był taki moment, kiedy Państwo już wiedzieliście, że są jakieś propozycje układowe, został opracowany dla Was plan, tak, jak rozwiązać ten problem. Czy był stres związany z tym, że się uda, czy się nie uda w trakcie?
No, był stres.
Był stres, że z wierzycielami po prostu, że się nie uda, że się nie da załatwić i
Był stres. Był stres, no bo
No dobrze, a czy pamiętacie, na czym polegały te propozycje? Czyli powiedzmy, macie taką sytuację, kiedy macie nieobsługiwane zobowiązania, egzekucja jakaś była, był komornik, komornik przyjeżdżał do Was?
był. Przyjeżdżał nieraz.
I co, w trakcie restrukturyzacji przestał przyjeżdżać?
No oczywiście, że tak.
teraz nie.
Teraz odkąd jest prowadzona restrukturyzacja, nikt nie dzwoni, konta mamy odblokowane.
Nawet telefonu nie ma.
Nie nudzi się panu?
Troszeczkę. Troszeczkę, bo człowiek się przyzwyczaja do wszystkiego i nawet do tego najgorszego.
Czyli przyzwyczaił się pan do problemu.
Oczywiście, że tak. I to też jest trudne.
No dobrze, a jeszcze wrócę do tych kwestii takich merytorycznych. Czyli zaproponowano wam jakieś rozwiązanie. Czy pamiętacie państwo, na czym polegało to rozwiązanie? Czyli jakie to były te narzędzia pozwalające wdrożyć ten nowy program?
Przede wszystkim najważniejszą rzeczą było to, że odblokowali nam konta.
Czyli pozbyliście się tego, że była egzekucja.
Pozbyliśmy się, że była egzekucja. Pierwsza rzecz najważniejsza to jest sprawa psychiczna, tak? Bo wiem, że nie przyjedzie mi komornik. Ja funkcjonuję inaczej. Ja myślę o tym, co robię, czyli jadę w pole, co sieję, jak sieję. Nie myślę o tym, że jak ja jestem w polu, a u niej siedzi w domu komornik. Bo tego nie ma. I tak zastanawiamy się, dlaczego nie robiliśmy tego dużo, dużo wcześniej. No ale kto wiedział, jak tego nigdzie nie było. Nikt nie wiedział o tym. I w dzisiejszym czasie, czyli po tych 4-5 latach, już byśmy byli po długach, po wszystkim, bo sprawa by była załatwiona.
Czyli mamy taką sytuację. Macie te egzekucje, odwiedzają was komornicy, zajęte rachunki bankowe. Trudno jest, że tak powiem, myśleć o tym, co się robi, a już w ogóle no nie ma jak nawet tego wykonywać, tak? Bo nie macie jak zrobić przelewów. No i odzyskujecie spokój, tak?
Tak, tak, zaczynamy normalnie funkcjonować, zaczynamy normalnie żyć.
Zaczynacie funkcjonować, ale przecież nadal musicie spłacać zobowiązania.
I jakoś to musiało być poukładane. Czy jak to się stało? Czy ci wierzyciele zgodzili się na inne terminy, na inne płatności, raty, może coś umorzyli?
Wierzyciele częściowo zgodzili się, bo tam nie wszyscy się zgodzili wejść w ten układ. Niektóre firmy się nie zgodziły, ale większość firm się zgodziło. Zostało to rozłożone na raty, które dzisiaj spłacamy, tak?
Czyli udało to się tak zorganizować, że te raty i zobowiązania płacicie i funkcjonujecie.
I funkcjonujemy normalnie. Od 2 lat płacimy raz na cały rok podatek, wszystkie ubezpieczenia. Nigdy żeśmy nie prowadzili, znaczy nigdy, w tym czasie nasze gospodarstwo nawet nie było ubezpieczone. A od 2 lat ubezpieczamy gospodarstwo jedną ratą na cały rok. Kupiliśmy nawozy, zapłaciliśmy nawozy za tamten rok do tyłu i kupiliśmy nawozy na rok do przodu, gdzie sprzedaliśmy wszystkie zboża normalnie, bez komornika, bez nikogo. I zaczęliśmy normalnie funkcjonować, tak jak powinien funkcjonować normalny rolnik w dzisiejszych czasach.
Czyli odzyskał pan spokój, żeby gospodarować wedle swoich najwyższych umiejętności i idzie dobrze.
Tak, wedle moich najwyższych umiejętności, tak. Idzie bardzo dobrze w tej chwili. Idzie w tej chwili bardzo dobrze. Bo skoro mamy na raty, gdzie rata tam około 120 tysięcy jest rata roczna, to wydaje mi się, i utrzymujemy gospodarstwo cały czas. Mamy na paliwo, mamy na nawozy, na utrzymanie rodziny. Wydaje mi się, że idzie bardzo dobrze w tej chwili.
A pani coś jeszcze by dodała do tego, co mąż opowiedział i podsumował?
Nie, no teraz to jest też taki spokój, że po prostu nie siedzi w głowie, że musimy coś załatwiać, że komornik i...
Myśmy przez te całe lata byliśmy spokojni tylko w soboty i w niedzielę. Bo wiem, że komornik nie funkcjonuje w tych dniach. A całe 5 dni. Ja odpoczywałem w święta. Ja czekałem większych świąt, bo wiedziałem, że nikt do nas nie przyjdzie, nie?
Miał pan pszenicę w tym roku?
Nie miałem pszenicy w tym. Nie, mam pszenicę, mam, ale słabo mi się urodziła.
A jakie zboża? A miał pan. Ile pan miał z hektara?
Około sześciu. Około 6.
W takim razie ja życzę Państwu, abyście Państwo realizowali dalej plan restrukturyzacyjny. Wszystkie zobowiązania spłacali w terminie. Panu życzę 8 albo 8,5 ton z hektara, pszenicy najlepiej.
I życzę tego sam sobie. O. A ja chciałem jeszcze podziękować tutaj dla Pana, bo bez pańskiej pomocy najprawdopodobniej by nas nie było.
Dziękuję bardzo. Jak widzicie Państwo, brak płynności, komornik czy zajęte rachunki bankowe nie zawsze oznaczają koniec gospodarstwa i to, że ojcowizna czy to ukochane gospodarstwo, ukochana ziemia jest sprzedawana.
stracona. Czasem udaje się zrestrukturyzować, stanąć na nogi, a w zasadzie nawet, jak wynika z tego, co tutaj dzisiejsi rozmówcy wskazywali, rozwijać. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy również.